No hej, siemacie, drodzy widzowie, tutaj Wrona, a to kolejny odcinek zagrajmy w Thera. No, Thera. I co ja tutaj bym chciał zrobić? Aha. Idziemy dalej podbijać tych tutaj Galów oraz Wikingów.
In order. Not forceful.
Kuban. Podbijemy miasto Kuban. Ogólnie ekspansja jest taka powolna trochę, ale powolutku, powolutku. Mnie się naprawdę nie śpieszy. Będzie chyba moja najdłuższa seria. Albo Dungeon Keeper, nie wiem. Ale tak sobie właśnie pomyślałem, ej, fajnie by było taką długą, długą serię poprowadzić. Taką jak miał na przykład Jazgot Obliviona. Czy tam Reaper Fallouta New Vegas. Mam nadzieję, że Uruk Dominion jakoś nie będą sprawiać problemów. Gildia Złodziei, no dobra. Ikea. Aha, ulepszaliśmy i tak dalej. O, świetnie. I kapłana gdzieś zrekrutowałem, ciekawe.
We shall not relent, ever! You should hear us coming, my enemy!
Sprawdźmy, czy uda mi się to podbić. O!
<laughs> Your enemies lie dead before me, my king!
Mamy kopalnię.
They are broken! We are triumphant!
O, świetnie, zajęliśmy wielką część.
An honor, my king.
A tutaj będziemy rekrutować kolejną armię, która także później zostanie wypuszczona. Będziemy dalej atakować.
We gain no honor by hiding in these trees.
Daj mi tutaj...
Setting a key fort.
Momencik. Dobra, jestem. Okazało się, że ktoś mi łaził po domu i to był mój dziadek. Gra mi tutaj nie ocenia zbyt dobrze, dlatego ewentualnie poczekam, aż oni sami podejdą. Tutaj, tak, tutaj dalej się rekrutuje armia. Wyśmienicie. Tutaj nie jest potrzebna armia, tylko taki ogólny spokój oraz wysoki dochód idący z tych oto lokacji.
Kurde, mam katar. Tutaj mamy dużo armii, nie będę dalej rekrutował. Jak tam w ogóle? No... Kosawar, dalej mamy lekkie niepokoje. Jest Nawar, prawie 5000 dochodu. Dobra. Nie mam nic do roboty. Wszędzie ktoś się rekrutuje i tak dalej, i tak dalej. Rośnijmy, rośnijmy w siłę. Jeszcze z posiłkami. Wow! Cholerny gnój będzie atakował od boku. Dwóch z przodu.
With strength and honor, men, we shall find victory!
Nieciekawie. O kurde, no świetne warunki, naprawdę wyśmienite do bitwy. Dobra, weźmy tych jednostki pikinierskie tutaj. Dobra, zapomniałem o tych. Weźmy ich tak. Druga fala do ataku. Tutaj będą katapulty. Moją konnicę bym poukrywał. No, poborowi ukrywać się. O, świetnie, są ukryci. Został chyba tak tylko generał.
The enemy are bringing in reinforcements.
Tutaj są tylko dwa oddziały, to spoko. Z tyloma... Nie, trzy oddziały. Może być jakiś upór, ale...
My lord, the tide of battle seems to have turned against us. We must act and Halt this turn of events.
Poczekajmy na nich, oni sami podejdą. Dobra. Oni będą pomagać na tej flance moim poborowym jednostkom konnym. Wy tutaj się szykować. Zaraz tak wróg przybije. Wyśmienicie, katapulty nawalają. Aby tylko kogoś trafiały. Wow. No kurda. Durnie wy. Czy ktoś tutaj miota w moich? A. No tak, z toporkami. Przygotować się. Świetnie. Trafi, trafi, trafi. Dupa. Trafi. No kurna. Dobra, jakoś tam się biją. Tych bym wysłał do tyłu na lekką piechotę. Tak! Tak! No kurda! Trafcie! Kurde. Chcę widzieć, jak trafiacie w sam środek. No ja pierdzielę! Niestety katapulty są mało celne. Sami widzicie. Ale jak już kogoś trafią, to potrafią narobić problemów. Tak! Tak! Dobra, do tyłu. <clears throat> O, ciężko. Wbicie im się w plecy. Ta chwila musiała nadejść.
Dobra, bijcie się. Zaraz padną. Wyśmienicie. Odwagi, panowie, odwagi. Świetnie, rozbiliśmy im bardzo szybko morale, podejrzane. Mój generale, goń. Goń tych niedobitków, wy. Stop, bo jeszcze mi generała zabijecie. Idą, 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 idą. No. Poborowi do tyłu. Dobra, zaraz powinni spanikować. Tutaj tak samo. To jest zwykła milicja, sobie nieźle radę dają.
Only half the enemy force remains.
Dobra, zaraz powinni poupadać. Ci niestety będą musieli dalej się męczyć. Moja piechota polska. Jesteście naprawdę dzielni. Dziękuję wam za tą całą odwagę, jaką wykazujecie na polu bitwy. Do tyłu poborowi. Wy tam. Wy także tu. A wy tutaj im pomagać. Moja konica dalej się ukrywa. Świetnie. Kogoś, no właśnie, ci uciekali. Uderzył wróg. Momencik. Później tych. Tutaj dłużej potrwa bitwa. A wy na tych. Wy nie strzelać.
The enemy general lies dead.
Wyśmienicie.
Sends the cur to hell.
Momencik, kogo oni mają? Wy już ich nie gońcie. Ale wy się możecie dalej bić.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Dobra, poglądajmy z bliska bitwę. Jeden poborowy tutaj się dzielnie bije.
Uuu.
Look how our cowardly foe runs.
Ha!
It's time to press the attack.
Nie, nie, nie. Tych. Tych, co uciekają, atakuj. Później tych. Wy do tyłu. Wróg. Tak, armia dopiero nadchodzi. Ale tej flance się udało. Wyśmienicie. I od pleców. Wyśmienicie.
The enemy army runs. We must pursue.
Mój generale.
Mighty Lord above, we have captured the enemy's general. That will teach the cowardly dog to turn tail and run.
Generale, nie widzisz... O kurde! <laughs> Nieźle. Grubo. <laughs> Dobra, schowaj się za górką, to cię katapulty nie trafią. Teraz jak sprawuncia wygląda tutaj. Tutaj wygląda tak, że udało nam się wygrać. To ja bym zrobił tak. Moje całe siły piechoty niech się ustawią w rządku. Katapulty dobrze są ustawione. Byście podbiegli tam. Czy ktoś tu do mnie idzie? Jakiś jeden spanikowany człowiek ucieka. Dobrze, mój generale, ta bitwa naprawdę jest niesamowita. Chyba się nie spodziewają, idioci. O, a jednak... A jednak... Nie. Jednak nie. Jednak postanowili zginąć. Dobra, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Uciekaj!
O kurda! <laughs> Ale ładują. Gdybym odwrócił uwagę katapult chociaż. Nie zginął tym generałem, to dopiero by było. Dobra, powinniśmy już ich tutaj. Tak, udało się. Nie mają trebuszów. Wyśmienicie, teraz katapulty. To było największe zagrożenie. Oj, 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 oj. Oni tu są. I biją mnie, bo... <laughs> Sfailowałem, sorry. Dobra. Wysyłamy co się da. No, was poborowi to do tyłu bym wysłał. Oni tu są i biją mnie, bo dobrze to wiem, że w pierdziel chcą i dostaną, bo ja <laughs> uwielbiam to. Dobra to. Dobra, już tego nie śpiewam, wiem, że ludziom się znudziła ta piosenka. Wow.
Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this debacle.
Interwencja? Dobra. Panowie, zbiórka tu.
The enemy general lies dead.
Wow.
We have sent the core to hell.
Enemy general has fallen. Nie uciekać! Kur. Mój generale, atakuj.
My lord, only half of our force remains.
Dobra, są załamani.
Only half the enemy force remains.
O kurde, katapulty. A jednak udało mi się. O. No proszę, proszę.
Raise something changes in the course of battle, for defeat seems almost certain.
Dobra. I teraz atakujemy. Pist. Uderz wróg, generale. Wy na tamtych.
Tu, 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 tu. Dobra.
The battle seems to be swinging in our favor.
Uda nam się.
From such does victory emerge.
<laughs> Jeszcze jeden taki atak, panowie. Świetnie wam idzie. Dobra. Niech ci atakują tamtych, co uciekają. A reszta jak tutaj stoją do ataku. Wyśmienicie. To będzie wielkie zwycięstwo. Przeciwnik tutaj miał przewagę i to wielką, ale to my mieliśmy geniusz taktyczny.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Gonić nie bierzemy jeńców. Ale są zmęczeni. Dobra. Udało nam się świetnie. Wyśmienicie, nikt nawet nie uciekł.
The enemy are utterly vanquished. This is a great victory, worthy of only the mightiest of generals.
Muahahaha. Oni mieli prawie dwa razy taką armię jak moja i do tego mieli tak silną armię, jeśli chodzi o siły piechoty, że po prostu... Dobrze, że wyczekałem moją armią konnicy w lesie. Jak widzieliście, zadałem ostateczny cios. No, tak jak oni teraz mnie tutaj próbują atakować. <coughs> Jasna cholera. Ostatnia bitwa na ten odcinek. Jak widzicie,
Our foes appear to be gaining the upper hand in this battle.
nie poddają się. Dobra, jedziemy. O, sorry. Nawalać w nich. Co oni tu mają? Piechotę. W pizdu piechoty. To, co lubię najbardziej. Dobra, ciekawe jak tam nam pójdzie. Ale ich ta husaria rozbiła. Świetna jest ta konnica. Gdybym miał takiej odrobinę więcej, to bym tutaj narobił niezłego zamieszania.
Pray something changes in the course of battle, for defeat seems almost certain.
No nie we mnie, idioci. Tutaj. No niestety. Mają przewagę w ludziach. Ale to my mamy hard ducha i odwagę. Generale, pokaż im.
By the grace of God, Our men have slain the enemy general.
Ha!
Troops will lose their will.
Słabi. Teraz powinni uciekać masowo. U, nie, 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 nie. Mój generale, uciekaj.
Half their men.
Kurna, kurna, nie nawalać w nich. Ty, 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 ty. Dobra, on się nimi tam zajmie. Wy w tych. Wy tam pomagać. Dobra, jakbyście w nich trafiali trochę częściej. Gdybym miał jakichś najemników. Cholera, gwardia. Uciekaj. Uciekaj! Na nich. Świetnie, generał już ma takie doświadczenie zebrane.
For the moment, the fortune of battle goes our way. Let us pray it remains. The enemy army runs. We must pursue
Łapać ich, wy nie nawalać. Wyśmienita bitwa. Po raz kolejny pokazaliśmy, co tak naprawdę liczy się w bitwie. To nie siła ludzka. Tutaj liczą się umiejętności oraz geniusz taktyczny. Po raz kolejny zostali pobici, nie wyciągając z tego żadnych nauk.
This is a clear victory that goes to only men of great
Lol. Będziemy musieli się wycofać, bo już nie mam wojsk. Zupełnie. Trochę, trochę słabo. Jest. Nie wysłali kolejnej armii. Wracamy do portu Marion. Bitwa była naprawdę, obie bitwy były wyśmienite.
Wrócimy się do portu Marion, wtedy statkiem wyślę posiłki z drugiej wyspy i będziemy dalej kontynuować ataki. Ataki. Gildia złodziei. O, świetnie, wrócę do łask. Jasne, że na tego. Jej. Jej. Wróciłem na łaski. Wyśmienicie.
An honor to serve, my lord.
Wow.
Yes, my king.
Rekordowo małe siły. Nawet nie mamy co ich tutaj trzymać, bo po prostu się nie opłaca. No, tych poborowych zostawię, ale dwóch husarów, no nie, za mało.
Yes, my lord.
Dobra, jeszcze jedną turę porekrutujemy i mogę wysłać armię, która będzie im pomagać. Tutaj dalej się rekrutują siły. W Kubanie aktualnie
Your will shall be obeyed.
poproszę właśnie to.
We shall spot the enemy before they spot us. We shall spot the enemy before they spot us.
Chcę mieć wgląd na mapę.
We shall spot the enemy before they spot us. We shall spot the enemy before they spot us.
Dobra. Wygląda na to, że oni po prostu tutaj się rozciągają. Wyśmienicie.
An honor, my
Skakuj.
moving the men ashore.
Za jedną turę dołączą do ciebie nowe wojska, a ja tutaj zakończę ten odcinek.
An honor to serve.
W kolejnym odcinku kontynuujemy naszą ekspansję i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się ciepło, tutaj Wrona. Hej.